Toph, ich jest zbyt wielu. Potrzebujemy maga ziemi. Potrzebujemy ciebie.
Moja córka jest niewidoma. Niewidoma, mała, bezbronna i delikatna. Nie może wam pomóc.
Tato, mogę. Puśćcie go! Pokonałam was wcześniej i zrobię to jeszcze raz.
Płaz nie zamierza tego puścić płazem.
Stać! Oni są moi. Uderz mocniej!
Próbuję!
Nie wiedziałem, twoja córka jest niezwykła.
Ona jest największym magiem ziemi, jakiego widziałem.
Ojcze, wiem, że ciężko ci to zaakceptować, ale nie jestem tą bezbronną, niewidomą dziewczynką, za jaką mnie uważasz. Uwielbiam walczyć. Lubię być magiem ziemi. I jestem w tym bardzo dobra. Wiem, że ukrywałam przed wami swoje życie, ale wy ukrywaliście mnie przed całym światem. Robiliście to, by mnie ochronić. Ale mam dwanaście lat i nigdy nie miałam przyjaciół. Teraz już wiesz, jaka jestem. Mam nadzieję, że nie przestaniesz mnie kochać.
Oczywiście, że nie przestanę cię kochać, Toph. Właśnie coś zrozumiałem.
Tak?
Tak. Dałem ci zbyt dużo wolności. Od teraz będziesz przebywała pod opieką dniami i nocami.
Ale ojcze!
Robimy to dla twojego dobra, Toph.
Proszę wyprowadzić Awatara i jego przyjaciół. Nie są tu już mile widziani.
Przykro mi, Toph.
Mnie też przykro. Żegnaj, Aang.
Do mnie, drużyno Awatara! Aby pokonać władcę ognia, lub jak w tym przypadku władcę arbuza, musimy się zsynchronizować. Najpierw Suki i ja przyciągniemy jego uwagę. Potem Katara i Zuko zaatakują go wodą i ogniem. A gdy władca arbuza będzie zajęty, wpadnie Aang i BUM! Powali go swoją błyskawicą.
Eee, a ja co robię?
Na razie stanowisz siły władcy arbuza.
Więc mam na was zrzucać płonące głazy?
Ćwiczenia muszą być realistyczne.
Cudownie!
Uważaj, Toph!
Nie jestem Toph! Ja jestem władca arbuza!
Teraz Aang!
Na co jeszcze czekasz? Zabij go!
Nie mogę.
Co się z tobą dzieje? Gdyby to było naprawdę, pewnie już byś oberwał błyskawicą.
Przepraszam, ale to jest niewłaściwe. Nie czułem się sobą.
Patrz, tak to się robi. Dobra, to już wszystko.
Wcale nie. Gdzie jest Aang?
Aang? Aang!
Wstawaj, leniuchu, lecimy!
Zostawił latawiec. Bardzo dziwne.
Nie ma go w domu. Sprawdźmy na plaży.
Patrzcie, to jego ślady. Tu trop się kończy.
Czyli poszedł pływać w nocy i nie wrócił?
Może go pojmano.
Nie sądzę. Nie ma śladów walki.
Założę się, że znowu uciekł.
A, a, zostawił swój latawiec i appę.
No to co się z nim stało, panie Mondralo?
To oczywiste. Aang tajemniczo znika przed ważną bitwą? Na pewno udał się do świata duchów.
Czy w takim razie nie zostawiłby tu ciała?
A tak, zapomniałem o tym.
A więc musi tu gdzieś być. Rozdzielmy się i znajdźmy go.
Ja idę z Zuko. Wy już byliście na odmieniającej życie wycieczce z Zuko. Teraz moja kolej. A kiedy miałam dziewięć lat, znowu uciekłam.
Aha.
Nie powinnam się skarżyć. Rodzice dawali mi wszystko, o co prosiłam. Ale nigdy nie dali mi tego, czego najbardziej pragnęłam. Miłości. Rozumiesz mnie?
Ech. Słuchaj, wiem, że miałaś ciężkie dzieciństwo, ale powinniśmy się skupić na szukaniu Anga.
To najgorsza wycieczka w moim życiu. Dzień dobry, mój drogi uczniu.
Dzień dobry, Sifu Toph.
Ej, do mnie nie mówisz Sifu Kataro.
Jeśli sądzisz, że muszę...
Wybaczcie, śpiochy. Będziemy uprawiali magię tak cicho, jak się da.
To czego nauczysz mnie najpierw? Lawiny? Trzęsienia? O, może zacznę od ziemskiej wirówki.
Zaczniemy od ruszenia skały.
Dobrze, dobrze.
Kluczem do magii ziemi jest postawa. Musi być stabilna i mocna. Skała to twardy żywioł. Jeśli chcesz ją poruszyć, musisz być taki jak skała.
O! Jak skała. Dobra.
Tak. Natomiast ruchy są dość proste. Dobrze, chciałbyś spróbować?
Chciałbym.
Skała Aang jeden zero.
Nie rozumiem, co się stało. Zrobił to samo, co ty.
Może jest inny sposób. Podejdę do skały pod innym kątem.
Nie, o to tu chodzi. Masz przestać myśleć jak mag powietrza. Nie ma innych kątów, ani mądrzejszych rozwiązań, ani żadnych sztuczek, które przesuną skałę. Musisz ją podejść od czoła. A kiedy mówię od czoła, mam na myśli to!
Uczę Anga od jakiegoś czasu. Dobrze reaguje na pozytywne motywacje. Trzeba go zachęcać i chwalić. Uprzejmie. Jeśli zrobi coś źle, można go delikatnie pchnąć w dobrym kierunku.
Dzięki, Kataro. Delikatnie pchnąć? Spróbuję. Kolana wysoko i skrzące paluszki! Jak skała! Jak skała! Czy możemy kupić nowe siodło? Jazda na oklep mnie przeraża!
To tutaj. To wszystko, to jego pałac. Komnata króla powinna być w środku.
Musimy być ostrożni. Long Feng pewnie powiedział o nas królowi.
Dlaczego tak sądzisz? Moim zdaniem gładko wylądujemy prosto... Aaa!
Co to było?
Kamienie, ziemia, powietrze! Znów lecą! Aaa!
Wybaczcie! Wybaczcie, musimy się tylko zobaczyć z królem.
Na serio, ludzie, jesteśmy po waszej stronie! Wybaczcie! Biegiem! Toph, którędy do króla?
Skąd mam wiedzieć? Nadal chcę wyjechać z Ba Sing Se.
Wybacz, pomyłka. Tu są porządne drzwi. To muszą być te.
Mogliście mnie ostrzec!
Muszę z tobą pomówić.
Przybyli, by zrzucić cię z tronu.
Nie, jesteśmy po twojej stronie, chcemy ci pomóc!
Musisz nam zaufać!
Wdzieracie się do mojego pałacu, bijecie moich strażników, niszczycie moje piękne drzwi i chcecie, żebym wam zaufał?
W sumie ma rację.
Jeśli trzymacie ze mną, rzućcie broń i poddajcie się.
I co, jesteśmy przyjaciółmi, wasza ziemskość? <laughs>
Sądzę, że trzeba skręcić w prawo.
Co ty wygadujesz, stary? Majątek Beifongów jest w tę stronę.
Jestem prawie pewny, że się mylisz.
Ej, przestańcie się wreszcie sprzeczać jak stare baby. Ja muszę iść do łazienki.
O, nie, nie, dobrze, ale zrób to szybko.
Czyś ty zwariował, starcze?
O, sprytna jesteś, Toph. To było niezłe, ale mnie nie oszukasz.
Wypuśćcie mnie, żebym mogła wam dokopać!
Przestań bębnić. Możesz się uważać za największego maga ziemi, ale nawet ty nie umiesz zaklinać metalu.
Jeśli otworzysz swój umysł, ujrzysz, że wszystkie żywioły tworzą jedność. To cztery części jednej całości. Nawet metal jest częścią ziemi, która została oczyszczona i przetworzona.
Proszę cię, metalu, rusz się! Uuu, Toph, jesteś wielka.
Hej, Toph, yy, chciałam...
Kataro, czekaj. Nie musisz mnie przepraszać, to ja zachowałam się głupio. Te oszustwa zrobiły się niebezpieczne, skończyłam z nimi.
Właściwie to wcale nie zamierzałam cię przepraszać. Chciałam powiedzieć, że chcę z tobą wyciąć jakiś numer.
Co? Ty chcesz komuś wyciąć numer?
Nie byle jaki numer. Numer stulecia. No i co ty na to? Zrobimy to we dwie. Ostatni raz. Wchodzisz?
Przecież wiesz, że wchodzę. Powiedz, jaki masz pomysł?
W tym liście gończym piszą, że jesteś warta mnóstwo pieniędzy. Dziesięć razy więcej niż zdobyłaś we wszystkich oszustwach. Wydam cię i odbiorę nagrody. Ty wygniesz magią metalowe kraty więzienia i uciekniemy.
Ach, ach, ach. Jak mogłaś mi to zrobić? Zdradziłaś mnie!
Sama to na siebie sprowadziłaś. Nie miałam wyboru.
Postąpiłaś bardzo słusznie, wydając nam uciekinierkę.
Twoja pochwała jest dla mnie nagrodą.
Dziewczyno, bardzo miło mi to słyszeć.
Ale nadal chcę nagrodę pieniężną.
Oczywiście, zapraszam tędy.
Ej, z czego zrobiono te kraty?
Jak to z czego? Z drewna.
To ona! To ta dziewczyna, której szukałeś!
Myślisz, że to oszustwo powinno tak długo trwać?
Właśnie pomyślałem to samo. Chodźmy zobaczyć.
Czekaj, to pułapka!
Serio? Nie żartuj. Czy dlatego właśnie siedzimy teraz w tej drewnianej klatce? Jak się domyśliłaś, że to pułapka?
Nie dla nas, Kataro! Jesteśmy przynętą. On chce Anga.
Och, nie do wiary, że byłam taka głupia. Widzisz, dlatego jestem przeciwna tym oszustwom. Wiedziałam, że to się wydarzy.
Ale przecież to był twój pomysł.
No wiem. Chciałam ci udowodnić, że nie jestem aż taka nudna. Chciałam ci pokazać, że też potrafię się bawić.
Kataro, nie jesteś nudna. Ja na przykład lubię się z tobą kłócić.
Wiem, że z rodzicami miałaś bardzo skomplikowane życie i nie powinnam była tego mówić.
Nic nie szkodzi. Byłam zła, gdy to powiedziałaś, ponieważ... No, ponieważ to chyba prawda. Próbuję o tym nie myśleć, ale kiedy uciekłam, pewnie sprawiłam im ból.
Gdzie one mogły się podziać?
Gdzie wszyscy ludzie się podzieli? Sokka, uważaj! To iskru, iskru bum ziom!
Wiesz co, dochodzę do wniosku, że to przezwisko nie pasuje.
I co zrobimy?
Nie mam pojęcia. Przydałyby nam się ziemia i woda. Nie mam z czego tkać.
A bransoletka z meteorytu? Zrobisz piłę!
Zostawiłam ją w obozie. Bałam się, że mi ją zabiorą.
Oh.
A Kataro? Dobrze się czujesz?
Doskonale.
A co teraz robisz?
Produkuję własną wodę.
Kataro! Jesteś genialna! Strasznie spocona, ale genialna!
Ech, jestem wykończony. No a ty jak, Sokuś? Ta, leniwe z ciebie ptaszysko.
Kataro, potrzebuję cię.
Co się stało?
Chcę, żebyś coś dla mnie napisała. Zamierzam wysłać list do rodziców.
Z przyjemnością pomogę.
Piękny poranek, Momo!
Ktoś tu smacznie spał.
Jak niemowlę, jestem gotów walczyć z władcą ognia.
Jaką masz strategię pokonania go? Zamierzasz rozbłysnąć i zrobić swoje czary mary ze stanem awatara?
Nie mogę. Kiedy Azula trafiła mnie piorunem, zamknęła się moja siódma czakra, przerywając moją więź z kosmiczną energią i wszechświatem.
Wiesz, co usłyszałam? Bla, bla, spirytualne ciepecie, bla, bla i coś tam o kosmosie.
O nie! Sokka, myślisz, że mgła opóźni inwazję?
Nie! To właśnie jest inwazja!
Dotarłeś, tato! Haru, jak dobrze cię widzieć!
Toph to jest Haru! W jego wiosce rządzili żołnierze ognia. Haru musiał ukrywać się z magią.
Katara namówiła mnie i mojego ojca do odbicia naszej wioski.
Pomogłaś nam odnaleźć naszą odwagę, Kataro. Teraz my pomożemy tobie.
O nie! Czy to...
Kipcio cieszy się, widząc niewidomą bandytę.
Co, chcecie się odegrać?
Nie ma mowy. Wielcy, Głaz i hipopotam nie walczą już ku uciesze gawiedzi. Teraz walczymy za nasze królestwo.
Super! Tunel ciągnie się po drugiej stronie i prowadzi prosto do bunkra.
Musimy być szybcy, ale ostrożni.
To było ostrożnie?
Myliłem się. Musimy być szybcy, ostrożni i mieć szczęście. Nie ma podłoża. To tylko rzeka lawy.
Złapcie się i mocno trzymajcie.
Ale brama!
Żaden problem.
Jak ja się cieszę, że cię zwerbowaliśmy.
Komnata Władcy Ognia jest w tę stronę, prosto korytarzem i w lewo.
Dzięki!
Do całkowitego zaćmienia zostało pół minuty.
Jestem gotowy zmierzyć się z Władcą Ognia.
A więc jednak przeżyłeś. Miałam przeczucie, że nie zginąłeś. Ale to bez znaczenia. Od kilku miesięcy wiem o inwazji.
Gdzie on jest? Gdzie jest Władca Ognia?
Mm, ja nie jestem dla ciebie dość dobra? Ranisz moje uczucia.
Nie marnuj naszego czasu i odpowiedz na pytanie. Nie masz teraz mocy, więc nie możesz się stawiać.
I masz mówić prawdę. Będę wiedziała, jeśli skłamiesz.
Jesteś pewna? Dobra ze mnie kłamczucha. Jestem stumetrowym fioletowym niedźwiedziodziobakiem z różowymi rogami i srebrnymi skrzydłami.
Zgoda, jesteś w tym dobra. Ale i tak powinnaś rozważyć powiedzenie nam prawdy.
Opuszczając Ba Sing Se, przywiozłam do domu parę pamiątek. Agentów Dai Li.
Nie mogę jej przyszpilić! Jest za szybka!
Stój! Aang! Toph! Zostawcie ją! Nie widzicie, co ona robi? Ona się droczy z nami! Nawet nie próbuje z nami wygrać!
Nieprawda, daję z siebie wszystko.
Próbujesz nas zatrzymać i marnujesz nasz czas!
Tak, twój kolega już to powiedział, Mondralo. A ponieważ nie widzisz, wyjaśnię ci, że przewróciłam oczami.
Zaraz przewrócę twoją głowę!
Znowu się z tobą droczy.
Dobra, to co robimy? Ignorujemy ją?
Nie mamy wyboru. Musimy stąd wyjść i znaleźć wreszcie Władcę Ognia.
To pułapka, jakby co, ostrzegałam was.
Ignorujemy!
A więc masz na imię Sokka, nie? Moja ulubiona więźniarka bez przerwy cię wspominała. Była przekonana, że przyjdziesz ją uwolnić. Oczywiście nie przyszedłeś i zwątpiła w ciebie. No chodź do mnie.
Gdzie jest Suki?